Wczorajszy dzień zakończyliśmy akwaparkiem, ale dzisiaj udało nam się dotrzeć do Muzeum Wsi Słowińskiej. Dotarliśmy w Klukach, to jest oddalone od naszego miejsca spania jakieś półtorej godzinki.
Żono.
Ja lubię ślimaki.
Jakie piękne stroje mieli.
Lubię stare domy.
Lubisz stare domy, ale super.
Ale tylko dawno temu ludzie mieszkali.
No bo kiedyś tak się mieszkało, wiesz?
O, zobacz, jaki
Ale tam po drugiej stronie.
A, okej.
stary wóz.
No widzisz, jaki stary wóz?
Jak nie, że
Zobaczcie, jaki piękny płotek.
Co? Ale w grze. Albo w jedynce, tak?
Fantastyczny. Ja nie wiem, czy się nie zainspiruje. A tu ogródeczki. Te ogródeczki są takie urocze. I właśnie stwierdziłam, że w moim ogródku warzywnym będę sobie sadziła kosmosy w takich kępach, a nie tak jak mam w tym roku, że sobie tak rosną pojedynczo. Chociaż tu też tak pojedynczo ładnie wyglądają.
Pajęczyna tu jest.
Dobrze, to zostaw tą pajęczynę. A tu jest torf do użyźniania ogródka i do palenia w chacie. Najlepszy z niższych partii do palenia.
Tu
A z wyższych do użyźniania gleby, pani Sandro.
I suszone krowie placki.
Tak jest. <laughs> Te mebelki są prześliczne tutaj. To jest też jedna z dwóch najstarszych chatek.
Zobaczymy.
I ta chatka jest chałupa Charlotty Kluk.
Z osiemnastego wieku.
Idziemy do kolejnej najstarszej chatki.
O, zobacz jakie zdjęcie.
Kolejne ogródki. O, jakie mają buraki.
No tam idziemy potem.
Łowiec i cebulę.
Zobaczcie, ile dali, ale tylko jedna kwitnie. No ale jest piękna ta dalia, ma takie kolory ładne. Z tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku. Pachnie jak na wsiach dwadzieścia lat temu. Tak sobie chodzę tutaj, oglądam te domki i tak sobie myślę, że tak fajnie sobie kiedyś żyli i tak dalej. Kompletnie nie biorąc pod uwagę tego, że dzisiejsze wygody w porównaniu z tym, co mieli kiedyś, to jest niebo a ziemia. To jest maszyna do szycia butów.
One nie były spalone, tylko były nadpalone.
Boli, te, te, te boli, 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 boli dopiero po latach.
W tym lustrze pewnie przeglądała się niejedna panna.
Tam jadła.
Co tam jecie? O, jedzonko będzie, widzę tutaj. Cześć, owiecko. Jaka ty jesteś fajna.
O, mam.
Jaka ty jesteś fajna.
Zobacz, jak mama gada do wciągu, że która to
Cześć.
Tam są.
No ale która jest czyja? Ja pamiętam tylko wy. Pamiętam Słowiński Park Narodowy, pamiętam
Skansen za nami. Idziemy zobaczyć latarnię morską.
Łapię się do kadru, mam parcie na szkło.
Tam są wydry.
Wyd!
<laughs> Wydry tam są.
Nie wydry, tylko wydmy.
Poglądam sobie wydry.
Patrz, jak z tyłu masz kripola tam w zielonym.
Co za, co za kripol?
Wydmy?
Co za kripol, ja się pytam?
Się obijam jak boja.
Ciotka!
Morska boja.
Jak bardzo cieszysz się z tego, co jest przed tobą?
Bardzo.
Takie mamy schody właśnie przed nami.
Bardzo się cieszę.
To jest statek.
Taki niebieski punkcik szeroki.
Musimy kupić porządną lornetkę taką, którą można nosić.
A tam też coś jest, widzisz?
No jest coś, no w oddali. A tam są wydmy, zobaczcie.
No.
Osa!
A to wydmy.
Gdzie nawet tu?
Przyleciała, bo jesteś taki słodki, Kuba.
Nie, to nie ma, to jakiś robal wokół.
Latarnia z tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku. Do lat trzydziestych dwudziestego wieku do e, światła używano oleju, a potem dopiero energia elektryczna pojawiła się właśnie w tych latach trzydziestych. O, do dzisiaj, czyli do dzisiaj, do dzisiaj jej używają. Do dzisiaj jej używają. Teraz jedziemy coś zjeść i lecimy mm, później nad morze, do Ustki. Trochę się chichramy, ponieważ y, nasz przewodnik Dominik ustalił trasę według książeczki <laughs> naszego dziecka. Jak zgadniecie, co to za książeczka, to wyślę wam buziaka na, <laughs> na wizji.
Może nie macie.
<laughs> Wow!
Wow.
<laughs> Takie jeszcze krótkie podsumowanie na temat skansenu.
Muzeum Wsi Słowińskiej.
O właśnie, Muzeum Wsi Słowińskiej.
Nie widać cię, żono.
Tam jest napisane, że chodzi się po tym około półtorej godziny, ale nam zeszło dwie. Tak?
Tak.
Tak, i nie przeczytaliśmy wszystkiego.
I nie przeczytaliśmy prawie nic.
Znowu cię nie widać.
Małpusiu.
Także jeżeli chcecie sobie odwiedzić to miejsce, to liczcie się z tym, że spędzicie tam nawet więcej czasu niż dwie godzinki. Tak myślę, jak będziecie wszystko czytać. Nie?
Tak.
Gęsi są super.
A owce?
Półtorej godziny zwiedzania, z czego pół godziny głaskania owiec.
I gęsi.
Po noskach.
Nie, gęsi się baliśmy.
Gęsi się baliśmy, nie głaskaliśmy.
Tak.
Na gęsi uważać. Las. Siedlisko niezliczonej ilości dzikich stworzeń i dzikich roślin. Niesamowita siła przyrody. Czuć serce natury bijące tutaj. Gałęzie są niczym żyły. Proszę Państwa, widzimy teraz jakieś dzikie stworzenia, korzystające z prymitywnych narzędzi.
Widzimy samicę, samca oraz młodego. Jak Państwo widzą... Boże, atakują! Samica karmi młodego z gruczołów.
To jakbym nie oblał karku, byłoby super.
Proszę bardzo. Niesamowite. Cud natury. Jak Państwo widzą, samice są bardziej samotnikami.
Kuba, trzymaj mocno. Już nie chcesz? A, atakujecie, tak?
Młody jest równie agresywny.
Rosomak z młodym.
Będzie mi się ciężko jadło posiłek z dziećmi.
Mały zgon.
Mi się wydaje, że kojarzę...
Jesteśmy w Ustce, nażarliśmy się pizzą i makaronem.
Dobra, wydaje mi się, że kojarzę te miejsca, ale są chyba bardziej zabudowane niż pamiętam.
I idziemy na plażę.
No.
Wali rybczakiem.
Wali rybczakiem.
I frytem.
Rybolcem. Rybolcem i frytem, tak jest.
Tam musimy.
Dobra, no.
Łowie.
No dziobnij mnie przecież.
To zobacz.
Chciałam rzec, że u nas w Katowicach gołębie są trochę mniejsze.
O, ja mam propozycję. Przestańcie, przestańcie łowić ryby.
Roz, ro, rozwiążmy ten problem. Zakaz, zakaz wędkowania.
Rozwiążmy tak. Zakażmy wędkowania. Będzie problem rozwiązany.
Stop fishing fish.
Tak jest.
Ryby do wody.
Dajmy żyć rybom. Nasz syn mówi, że widzi kontenerowce. Gdzie? Ja ich nie widzę.
A ta, tamte wcześniej te z słupami co były.
A, a <laughs> okej.
A jeszcze mówił, że ten, jak powiedział mu, że mewa ma takie śmieszne stopy, to powiedział, kaczka też takie ma.
Okay. Wow! Sandra ba- bardzo, jak widać, Sandra bardzo lubi morze.
Jak widać co?
<laughs> Widać zacierz Sandry. <laughs>
Dał do nieba. Przede wszystkim Sandra dobrze reaguje na pełny brzuszek.
Tak, Sandra dobrze reaguje na pełny brzuszek.
Dawno, dawno w mieście nie byłam.
Zobacz ile łódek, no.
Sandra, ty powinnaś może mieszkać w morzu.
A tu? A tu?
Zobacz, jak jest przyjemnie.
Żona nie chce dać mi się wykąpać.
Jest nienormalnie, jest zimno, wieje, jest nieprzyjemnie. Ale fajne morze. Aż mi się ręce trzęsą. Uaa. Kuba, podoba ci się? A wieje ci w twarz?
Tak.
<laughs> Chcesz jeszcze tu posiedzieć, czy idziemy?
Idziemy do statku.
Do statków idziemy.
To dla ciebie muszla stworzenia morskiego.
Ja kiedyś jak właśnie wracaliśmy po nocy, jeszcze z Orąbku, to też właśnie w nocy, to co?
Co to za muszla? Pokaż mamie.
No raczej.
Wow, ale masz muszlę. Czy ktoś wie, co to jest? Bo my nie wiemy i, i się zastanawiamy. Słuchajcie, ziomeczki. Na zakończenie naszego vloga pokażę wam, co znaleźliśmy w kiblu w naszym domku.
W toalecie.
Ble! Nie podoba ci się? Słuchajcie, w naszej toalecie jest żaba. <laughs> I nie mamy pojęcia, skąd ona się tutaj wzięła. Więc będziemy ją teraz ratować. Mężu?
Dajcie mi szklankę.
<laughs> Będziemy ratować żabę, która jakimś cudem znalazła się w
Tak jeszcze nie widzieliście.
Ale jakoś charakterystyczna.
kiblu. Co ta żaba, Kuba?
Nie w kiblu, tylko w ubika.
Dziękuję, synu. Widzicie, nasze dziecko jest mądrzejsze niż matka.
Bardzo, bardzo przeciwne i bardzo śmierdzące. Co za zabana.
Chodź, chodź. Nie, Domin, to nie jest naj...
Chyba, chyba, kochanie, mniejszą szklankę byś musiał wziąć.
Ja, ja wiem, ja wiem, ale Domin mi nam to doradził, ale wpadła. Dobra.
O, jest, dobra. Idziemy ratować żabę.
Uwolnić żabę! Kuba, nie, zimno.
Wypuszczamy żabę na dwór.
Za szyby będziemy oglądać. Co ten tata robi? Powiedz papa, żabo.
Papa Zabo.
Papa żabo. W drodze powrotnej wylądowaliśmy w Toruniu i jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni tym miastem. Naprawdę jest ładnie.
Niestety nie mam mikrofonu i gimbala przy sobie, więc może trochę cząchać. Ale stwierdziliśmy, że skoczymy jeszcze do muzeum, żywego muzeum piernika. Skoro już tutaj jesteśmy, to trzeba zobaczyć, jak te pierniki powstają. Kuba, dobrego pierniora zrobiłeś? O, wiadomka. <laughs>